Witam ponownie w zakupy na wymiar kropka p l. W dniu dzisiejszym opowiem Państwu o balustradach. W naszym sklepie mamy kilka rodzajów balustrad. Jedna z nich to seria Smart, gdzie montaż odbywa się do sufitu i do boku schodów. Kolejne rozwiązanie, które mamy, to są balustrady wolnostojące, gdzie montaż się odbywa do sufitu i do podłogi. Mamy też nastawne, takie, które można montować bezpośrednio na schodach, ale posiadamy też serię Net, oryginalne rozwiązanie, które w naszym sklepie sprzedaje się w dużych ilościach i jest bardzo lubiane nie tylko przez klientów, ale też przez projektantów. A propos serii Net, jak ona wygląda? Tu mam przykładowy, oczywiście taki mały element, który mamy jako próbnik, jako, jako coś, co można sobie fizycznie zobaczyć u nas w biurze. Natomiast jeśli chodzi o serię Net, jak ona jest wykonana? Seria Net wykonana jest z profilu dwa i pół na dwa i pół centymetra z przekroju, dwa milimetry grubość ścianki. Dodatkowo jest zastosowana siatka. Ta siatka, oprócz tego, że może służyć i służy jako zabezpieczenie przed tym, żeby po prostu nie wypaść z tych schodów, to dodatkowo może też spełniać funkcję dekoracji powiązanej z doniczkami, ponieważ można spokojnie tutaj powiesić doniczkę i kwiaty po tej siatce mogą się bardzo ładnie wspinać. Jeśli chodzi o kolorystykę, tu akurat mam czarny struktura, natomiast Państwo możecie zamawiać kolor dowolny z palety R A L. Dotyczy to tak naprawdę wszystkich rodzajów balustrad metalowych, które my produkujemy, dlatego że w zależności od tego, co Państwo wybierzecie, jaki kolor, na taki Państwu pomalujemy. Malowanie jest proszkowe. Jeśli chodzi o sam montaż, w serii Net otwory montażowe są tak zrobione, że mamy tutaj z tej strony mamy otwór mniejszy, tu większy. Wkręt wchodzi od dołu, chowa się główka wkręta wewnątrz tego profilu. Profil tutaj, kiedy mamy sufit, przymocowujemy, a na dole analogicznie, tylko że do ściany. Jeżeli e, chcecie Państwo, żeby szerokość była inna niż w standardzie, czyli zamiast trzydziestu sześciu centymetrów, nie wiem, trzydzieści albo czterdzieści, to jest taka możliwość, tylko wtedy wystarczy, żebyście Państwo do nas napisali bądź zadzwonili. Wtedy taką wycenę Państwu wykonamy. Balustrada nie jest składana, nie jest wysyłana z innego kraju niż z Polski. Rzeczywiście tutaj na miejscu ją robimy, robią to nasi spawacze. Jeśli chodzi o balustradę serii Net, myślę, że wiele więcej nie trzeba powiedzieć. Na pewno myślę, że jeżeli chodzi o oryginalność i o stabilność, to mało która balustrada będzie robiła takie efekty jak właśnie seria Net. Także zapraszam do zakupy na wymiar kropka p l.